Wersety na dziś wraz z komentarzem. List Pawła do Kolosan, rozdział 2, wersety 2 i 3. Aby pocieszone zostały ich serca, tak by byli związani razem w miłości i związani razem ku całemu bogactwu pełnego przekonania zrozumienia, ku pełnemu poznaniu tajemnicy Boga, Chrystusa, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. I komentarz. W świetle danych historycznych w czasach Pawła do kościołów w świecie pogańskim wtargnęła nauka gnostyków, obejmująca grecką filozofię. Dlatego apostoł powiedział Kolosanom, że wszystkie skarby prawdziwej mądrości i poznania ukryte są w Chrystusie. To duchowa mądrość i poznanie boskiej ekonomii dotyczącej Chrystusa i Kościoła. Mądrość wiąże się z naszym duchem, a poznanie z naszym umysłem.